Moi drodzy, to już prawdopodobnie ostatnia okazja, żebym mógł przypomnieć Wam o kończącej się lada chwila zbiórce na film o pierwszej pomocy przy cukrzycy. W opisie pod tym filmem znajdziecie link do zrzutki, na którą Was serdecznie zapraszam i z góry dziękuję za Wasze wsparcie. A teraz wyobraź sobie, że już nigdy nie będziesz zmuszony do zakładania igły na pena, do szukania miejsca na skórze i do bolesnego podawania sobie insuliny. Czy to oznacza, że już nie masz cukrzycy? No byłoby fajnie, ale ja dzisiaj nie o tym. Chodzi o to, że za jakiś czas używanie igły do podawania insuliny może nie być konieczne, bo zastąpiona ona zostanie czymś innym. Zapraszam na film. Jakiś czas temu amerykańska uczelnia MIT opublikowała wyniki badań nad nową metodą podawania insuliny. Mowa tutaj o podawaniu insuliny doustnie. Jak to możliwe? Kiedy możemy spodziewać się wprowadzenia tej metody na rynek? Już wyjaśniam. Zacznijmy jednak od podstaw. Dlaczego to jest tak trudny do zrealizowania pomysł? Problem z podawaniem insuliny doustnie polega przede wszystkim na tym, że insulina jest preparatem białkowym, a więc kiedy trafi ona po połknięciu do żołądka, no to traci swoje właściwości. I zanim wywoła odpowiedni efekt, czyli w tym przypadku obniży poziom cukru, to przestanie działać. Ten problem nie dotyczy jednak tylko insuliny. Są też inne produkty lecznicze zbudowane z białek, które uległyby denaturacji w żołądku. Tak się jednak stało, że to akurat firma Novo Nordisk inwestuje w te badania, a jest to jeden z gigantów na rynku właśnie diabetologii. To teraz, jak to działa? Projekt opracowany przez naukowców wygląda w ten sposób, że w specjalnej kapsułce, która jest w stanie wytrzymać nienaruszona w soku żołądkowym i przedostać się dalej do jelita cienkiego, umieszczono takie malutkie podajniki do insuliny. Każdy z podajników zawiera określoną ilość insuliny oraz milimetrową igiełkę, która w odpowiednim momencie wysuwa się i wbija w ścianę jelita, podając insulinę do krwiobiegu. Puste transportery insuliny ulegają częściowemu rozpuszczeniu, a reszta z nich zostaje po czasie wydalona. Możecie spytać, skąd kapsułka będzie wiedziała, że jest w jelicie cienkim i się otworzy. Wszystko bazuje na prostej różnicy w pH, czyli kwasowości środowiska. Różnica między żołądkiem a jelitami jest na tyle duża, że kapsułka otworzy się dopiero w jelicie, uwalniając transportery z insuliną. Proste?
a jakie genialne. No dobra, a czy to działa? Do tej pory przeprowadzono udane testy na świniach i wykazano, że skuteczność podania insuliny tą metodą jest podobna jak przy tradycyjnym podaniu podskórnym. Jednak insulina w tym przypadku podobno działa szybciej. Nic w tym dziwnego, w końcu trafia bezpośrednio do krwiobiegu z jelit. Jednym z głównych problemów inżynierów było to, jak ma wyglądać kapsułka, żeby obracała się odpowiednią stroną do ściany jelita. Opracowano więc coś, co przypomina żółwia w skorupie. Nogi żółwia to odpowiednik igły wchodzącej w ścianę jelita, a skorupa to górna część transportera. Podobno ten sposób działa, a MIT mocno chwali się tym rozwiązaniem i tym porównaniem do żółwia, no więc ja nie mogłem tego pominąć. Ja mam jednak pewne obawy związane z tym projektem, którymi chciałbym się z Wami teraz podzielić. Na tym etapie badań, które pewnie potrwają jeszcze kilka lat, nie dowiemy się wszystkiego. Mnie jednak najbardziej interesują te drobne, praktyczne szczegóły, jak choćby to, czy w taki sposób będzie podawana jedynie insulina doposiłkowa, czy w taki sposób można również podać insulinę bazową, która jak wiemy działa dużo wolniej. Albo jak dużo insuliny jesteśmy w stanie zmieścić w jednej kapsułce i jak będzie ona duża. Ja mam choćby problem z połknięciem ibupromu, więc nie wiem. Gra jest niewątpliwie warta świeczki. Podawanie insuliny podskórnie, mimo że przez ostatnie dekady zostało znacznie udoskonalone, no to nadal ma swoje wady. Podawanie może powodować ból, zrosty, insulina może wypłynąć wraz z krwią i tak dalej. Inna sprawa to taka, że insulina w tabletkach moim zdaniem może zastąpić jedynie peny. Pompy insulinowe to są urządzenia robiące znacznie więcej niż samo podanie insuliny. Mówię to myśląc przede wszystkim o systemie zamkniętej pętli, który dokładnie teraz nabiera tempa i prawdopodobnie będzie głównym tematem w diabetologii w najbliższych latach. To teraz, jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Uważacie, że są plusy i sens takich rozwiązań w podawaniu insuliny? Co Wy czujecie na myśl o takich małych robotach, które wbijają Wam igiełki w jelito cienkie? Ja muszę przyznać, że mam lekkie ciarki, ale jednocześnie jestem bardzo ciekaw tego projektu. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Pamiętajcie o zrzutce, o łapce w górze i subskrypcji tego kanału. Widzimy się już niedługo w następnych materiałach, więc nie możecie niczego przegapić. Trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów. Cześć!